Dzisiaj pokażę wam taki fajny, jak zrobić e, zestaw spinningowy. Mysz, przypon zrobimy mm, na lekki spinning, wszystko. Żyłka mi znowu uciekła. No to zabieramy się do pracy. Potrzebna będzie nam oczywiście taki lekki spinning, wędka. Ja mam tutaj wędkę Mikado y, Hirameki Extra Light Spin do ośmiu gram wyrzutu. Kołowrotek również Mikado, nie będę czytał, już nie pamiętam, jak się nazywa. Żyłkę mam zero czternaście. Do tego robię przypon z żyłki dwunastki. Mam żyłkę na zapasowej szpuli nawiniętą. Żyłka jest trochę innego koloru, co mam nawiniętą na kołowrotek jest lekko zielona, to jest przezroczysta. To więc zabieramy się do pracy. Będzie nam jeszcze potrzebny oczywiście krętlik i agrafka. No więc pierwsze trzeba przywiązać krętlik do żyłki głównej. Wijamy, wijamy węzłem spinningowym jakimś oś, jak oś, jakoś osiem razy trzeba okręcić. Przełożyć z powrotem przez tą pętelkę, co nam powstała. I jeszcze raz przełożyć, powrócić, żeby się nam nie rozwiązyło. Taki węzeł spinningowy z zabezpieczeniem. Zaciskamy i sprawdzamy, czy siedzi. Odcinamy niezbędny, niepotrzebny koniec, co nam został. Przywiązujemy zaraz, tylko muszę uciąć jakieś pół metra żyłki przyponowej. Pół metra jest. Teraz przywiązujemy to takim samym węzłem do krętlika.
To jest dobra żyłka, całkiem sztywna. Żyłka, taki fluorokarbon to jest. Przywiązane, odcinamy potrzebny koniec i już zostało nam przywiązać agrafkę. Będziemy mogli łowić. Owijamy tak osiem razy. Bierzemy koniec przez pętelkę i wracamy. Wciskamy to wszystko. Odcinamy niepotrzebny koniec. I tak to nam się prezentuje. Mamy agrafkę, pół metra przyponu jakieś, krętlik, żyłkę główną. No i to chyba tyle.